Now I feel I'm losing time, and yesterday slipped away, but you didn't know. Time and time again, you wanted more than I had to give to leave me with nothing. I'm waiting.
Dobra, to już się nagrywa, tak? Trochę mały fail wyszedł na początku, ale zostawimy to, jak jest. Witajcie bardzo serdecznie w piątek. To jest Battlefield trzy, kampania. Pomału chyba kończymy. Nie wiem, nie grałem w kampanię, na multi się skupiałem. To jest pierwszy raz przychodzę z wami kampanię. No i to też tak, test rozdziałki jest. Dobra, tu skończyliśmy. Tak, o, ładnie się doczytało. Test dźwięków. Ta, jest dobrze. Tylko że idą nasi ruscy bracia. A my mamy imba snajperkę, więc... Co? I zabiję na ślepo nawet. Jeszcze się kryje. Chodź do daty. Wszyscy. Kompot. No. Dobra.
Dobra, czysto. Ruszajmy.
Jak czysto, ja teraz zabiję ostatniego. Oj, kompot, kompot, gdzie ty masz oczy? Też, test, yy, też to jest test rozdziałki, tak jakby.
Teraz to ma sens. Cole chce osobiście dorwać Al-Bashira.
Dobra, to jest lepszy taki piździk mały.
Walczy o awans.
<clears throat> No, ja jestem Krzysiek zero jeden, jakbym się nie przedstawił. No, ale tu pomału skończymy, skupimy się na multi też.
Pierdolony pies na medale.
No, dokładnie, zgadzam się.
Tutaj.
Kampot, kompot. Ale teraz pewnie po uszach dało.
dwieście metrów do celu. Zaraz za centrum handlowym.
No, spoko.
Tak jest.
Do roboty.
<clears throat> Jakbym ktoś tam pokrząkiwał albo kaszał, to sorry. Jestem, jak już mówiłem, chyba w, w Rage albo Red...
Zrobi się bagno, wycofamy się w to miejsce.
Jak mówiłem już w Rage, tam w jakimś innym materiale jestem odrobinę chory. No. Dobra, ale mówmy wyraźnie i w ogóle. Bardzo ładnie. Gdzie mamy iść? Tu mamy iść. Tu. Co wy ode mnie chcecie? No, jesteście tu wszyscy. Ole, ty mocno otworzyłeś te drzwi, chodź.
To jest ten super sniper. Aha, zmieniam żarówka, to się dalej świeci. Pewnie, no, bo to ruskie. Chcę ją otworzyć.
Zmiana. Blackburn, Campo. Musicie nas ubezpieczyć z tego dachu. Po wszystkim spotykamy się przy wejściu do centrum.
Spoko, idziemy na dach, czyli.
Lokalizację Al-Bashira. W żadnym razie. Al-Bashir ma być żywy. Musimy go przesłuchać.
On ma być żywy, zrozumieliście, nuby.
Bin Ladena nie wchodzi w grę. Czy to jasne? Jazda.
Idziemy za kompotem. Boże, jak nam będzie teraz po gałach, po uszach to dawać origin. No, szybciej. Muszę go pogonić. Nie ma to jak spacer po drabince wśród deszczu.
jeden cztery, jeden trzy zajmuje pozycję.
Uuu, tu mi nawet zrobili miejsce. By mi ognisko dali, kurde.
Tutaj. Uda się.
Myślałem, że mi jakąś snajperkę dali, chwila. Co tu było do wzięcia? Nie rozumiem. Ale to jest to samo. Dobra, i co tu robimy?
jeden trzy gotów. Odbiór.
Ja światła będę ten zgaszał.
Ponowić atak, szybko! Przyjąłem. Widzimy cel. Blackburn, wysyłaj, gdy będziesz gotów.
No, przecież zabiłem. A ja z tym nie będę.
Teren czysty.
Przeładuję. No, chodźcie.
Wróć! Światła! W waszą stronę jedzie jakiś pojazd.
No kurde, ruskie to mają te pojazdy. Tego nie słucham, nie chcę gada. Nie chcę gada i tak go nie będę słuchał. My też.
Przyjąłem. Osłaniamy was. Prawa strona parter.
Dla lewa strona parter. Ja nic nie widzę, lewa strona. A to, to jest u ciebie lewa. Ja bym go zabił. A.
No ja bym się nie nadawał do wojska. Dawno nie grałem w Sniper Elite V dwa.
Dostał.
O, amunicja. Blackburn.
Na dwunastej górne piętra.
Na dwunastej górne piętra. E, co działa ta fizyka? Chyba nie żyje. Tam są moi, rozumiem. Ja se przeładuję tylko szybko. Oho. Daliście po gałach, panowie. Kurde, fajerwerki.
Strzelec po prawej na dole. Na dachu. Widzicie go?
A tu. Cyk, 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 cyk i po sprawie. W dupę dostał w poś... Kurde, kurde, wycofaj się. Dostał, dostał. Oj, oj, teraz nie jest zbyt dobry pomysł na przeładowanie. Ja tu kaleczę tą grę, Boże. Czego nie mogę mieć moździerza?
Na lewo od budynku. Ostrzelać to. Kurwa, następny.
To jest chyba prawa, jeśli bym dobrze...
Wycinają plac zabaw. Podświetlić ich.
Kurde. Se tu powstanę może. Od razu lepiej. Jak se człowiek wstanie, jest wyspany, to... Oj, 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 oj.
Granatnik na dachu.
Nie jest za wesoło po nie... Jeszcze maila dostałem za dwu. Dobra, jestem, sorry za takie, ale mail przyszedł i się zrąbało wszystko. Ale powinno być dobrze. A, wybuchło to. Wystarczyło kierowcę zdjąć. Takie jest ten. Jak to kiedyś mówili, że broń ze swoim właścicielem. O!
Mam go. Po prawej, najniższe piętro. Światła pojazdu. Musimy go zatrzymać. Ruszać się!
Spoko, spoko, idę, idę. Mam dziewięć naboi, powinienem trafić w końcu.
Szybciej, ruszać się! Zatrzymaj samochód, walić się! Strzelaj, strzelajcie w samochód! Dalej, załatwcie!
A, takie buty. Co ja mam do niego teraz biec? Chyba ta. No biegaj, biegaj, bo tu się hajczy. Ognisko se zrobili.
jeden cztery jeden trzy. Mamy Al-Bashira. Zabezpieczamy go, odbiór.
Ten nano auto.
Ja się nim zajmę. Pokryj drogę.
Nie będę nic pod pokrywał.
Zdrowo.
Idź pan w wuj.
Musimy go stąd zabrać.
No to idziemy. Kurde, ale mi tu teraz...
Zatrzymajcie się przy bramie. Potrzebuję czasu, aby dostać się do środka. Nikt nie może was minąć.
Tu mi teraz ten obraz zakłócili. Nie mam granatów nawet. Chociaż jest to super snajperka. Ale tak gówno daje. Gdzie on zniknął? Aha, dobra. Jak zawsze ja sam. Ja i multum innych wrogów. <clears throat> Chyba już... Dobra, mogę iść. A, ten skrypt się nie załączył. Boże, znów ktoś gra i...
Zbliżamy się do punktu ewakuacyjnego.
Okej. Dobra, ewakuujemy go i skończymy to. Kurde, to jak u nas w Częstochowie Galeria Jur- Jurajska. Ty co mu zrobiłeś?
Hej! Hej, nie zasypiaj! No!
Ja bym go ubił.
Hej! Tylko mi nie umieraj! Hej! Jak się nazywasz? Jak się nazywasz? No człowieku, trzymaj się, trzymaj! Nie mam wam nic do powiedzenia. No tak, trudno. Blackburn, rozstaw tu parę min. Zaraz będzie tu pełno dzikusów. Obstaw wejścia. Jak zjawi się wróg, wysadzaj.
Spoko, a którym się minę?
Dawaj! Szybciej, już są!
Siedzimy w centrum handlowym. Zachodnia strona, drugie piętro, blisko punktu ewakuacyjnego.
Nie wiem, czy dobrze na pałę to porozmieszczam.
Przyjąłem. Słyszałeś. Pilnuj, wal do wszystkiego przy wejściu na parter.
Gdzie jest to wejście na parter? A tam. A, to takie strzelanie do kaczek. No już, zrobiłem grilla. No, halo. O, Holender. Oj, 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 co się tam stało? A, tu jeszcze idą spryciarze. Niby boty, a zachowują się jak ludzie. A przynajmniej nie kampią tak jak niektórzy. Boże, jak mi to po uszach. Czyli, że tu idą.
Przyjąłem. Pilnuj drzwi przed nami.
Jaki jest stan więźnia?
Silnie krwawi, jest w szoku. To wygląda.
<clears throat> Sorry za szcząchanie. Silnie, ale silnie krwawi to.
Przyjąłem.
O! Tam też fajerwerki mi fundują. Kurde, ten refleks. I szybki reload. Szybki reload powiedziałem, matka. Już. Lepszy. No, no, niech przyjdą przyjaciele. A, sprytny. A, idą. Ma, macie tu coś lepszego?
jeden cztery, jeden trzy, jak tam przebijanie się do centrum handlowego? Odbiór.
Dobra, weźmiemy ten.
Zrozumiałem. Blackburn, musimy zmienić miejsce. Chodź.
No, idę.
Do wszystkich posterunków.
Nie, ja wolę tamto.
Kilometry stąd przygotować się do ewakuacji.
Oddajcie mi moją pipadłę. To jest pimpadła na miarę proroka. Cry, Cry Engine dwa i pół.
A ten? Miałeś latarkę? Też miał latarkę. To nie muszą mieć wszędzie latarki. Mania latarek. Slendera się boją. Sranie. No, chociaż tyle, że sranie. To tu ma. Też syf. A i teraz mi mówicie, że tam będą szli. O, żeby go trafił w końcu. Ach, ten mój refleks spierdzielił. Tamten kwiatek blokuje. Ten go trochę tam migrena dopadła, to tam mu pomożemy, damy mu A P A P w formie pocisków. Kurde, szybciej. Podoba mi się ta snajpa. Gdyby w multi te snajpy takie były. No i tamten się zbugował, ale my go odbugowaliśmy. Dwie minuty jeszcze? Dobrze, materiał będzie w sam raz.
Mamy tu trochę roboty z Al-Bashir. Nie wygląda dobrze. Jasne. Blackburn, chodź tu. On chyba majaczy.
Nie zatrzymacie Salomona tak, jak nie można powstrzymać wschodu słońca.
Jest transport.
No.
Blackburn, szykuj się do ewakuacji.
No, a to ty się może szykuj. Weź swojego przyjaciela. Jakbym wiedział, że oni tu będą szli.
Uwaga! Z centrum handlowego wychodzą nasi.
A, tędy. O, tu są nasi. Kurde, Amerykańcy, jak was dobrze widzieć. Kurde, normalnie Crysis. Ja idę pierwszy, ja idę pierwszy. Co mnie strzela?
Trzymaj ich na dystans jeszcze przez chwilę!
Zaraz to mnie zabiją przez tą chwilę. Idę, idę. Pomału, ale idę. Ach. W T F. Ja chcę tam wejść. Ja mam zabić tamtego jednego baranka Bożego. Już. Już. O to chodziło. Chyba jeszcze nie. Kogo jeszcze mam zabić?
Dalej! Ruchy, ruchy!
Ruchy, ruchy, nareszcie. Ja byłbym pierwszy.
On umiera! Blackburn! Już dupę! O! Pomóż! Tracimy go! Dziabnij go, ty!
Na pewno, no.
Zdobyć
Kurde, chłopie, a ty do lekarza idź.
Wykorzystał mnie, wszystkich wykorzystał. Pies mnie zdradził, jego plan, pociągi i za to dostanę go. Słuchaj, słuchaj.
Rodzi, rodzi, dajcie pieluchy.
Dnia, miesiąca, gdy słońce będzie wysoko, Salomon uderzy. Tu spłoniecie, spłoniecie w piekle. Hej, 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 no! Trzyma się! No!
Oj, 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 umarł. Requestka coś tam.
Choroba jasna. Straciliśmy go.
Choroba jasna, Boże, kolejne przekleństwo nowe.
Hej! To jego telefon. Może coś w nim znajdziemy.
No, może jakieś fajne gry ma, może ma Mario albo Tetrisa. No to teraz chłopcy pogadają i zakończymy między młot, młotłochem a kowadłem. Chłopcy se pogadają jak zawsze i skończymy to. Stinger. No niech se chłopcy pogadają.
Wygląda znajomo? Bo powinien. Chcesz, żebym ci powiedział, co w nim jest?
Ile mnie to będzie kosztować? Czas leci.
Masz to u mnie gratis. W tym telefonie znajdują się informacje na temat rosyjskiego handlarza bronią Amira Kafarowa. Kumplował się z twoim starym znajomym Al-Bashirem.
To strata czasu.
Wiedziałeś o tym?
Wybacz, ale mógłbyś mi z łaski swojej nie...
Kurde, ale oni są niewychowani.
Wiedziałeś, że Kafarow i Al-Bashir...
Kafarow, Rusek. No Ruscy.
Tyle, że zostaliśmy przerzuceni na podstawie informacji z tego telefonu.
W jakie miejsce?
Środkowy Wschód. Północny Iran, miał tam być Kafarow i pozostałe bomby.
Miał być? Poza tobą nikt nie słyszał tego tak zwanego wyznania Al-Bashira. Nie wiadomo, skąd wziął ten telefon.
Posłuchajcie, musimy powstrzymać Salomona. Odebrałeś telefon, wiesz, że on tu jest.
Wszystko pięknie, ładnie, sierżancie, ale nadal musisz wypełnić białe plamy. Następna część tej historii budzi nasze poważne wątpliwości.
No dobra. Kafarow miał willę w Dolinie Gilad.
Gilad, Boże, to Rusek czy Amerykanin?
Pokomplikowały.
<clears throat> Dobra. Dobra, to co? To dzięki za uwagę. Pamiętajcie, lajkujcie, subujcie, komentujcie, polecajcie, trzymajcie się.
Dobra!
Na razie.
Kompleks Kafarowa znajduje się